No to taki mecz, przed którym każdy tutaj mówi jasno. Sparta Katowice jest faworytem, bo na papierze musi być faworytem całej tej ligi.
Trochę tak, natomiast już życie nas nauczyło i liga nas nauczyła, że naprawdę tutaj każdy z każdym może wygrać i miejsce 17, 18 przyjeżdża do lidera i tam jest często na styku, więc nauczyło już nas życie i poprzednie kolejki, że podchodzimy do każdego przeciwnika z dużym szacunkiem, także na 100% dzisiaj jesteśmy nastawieni.
Na pewno życie i na pewno nawet ta wiosna, bo widziałem, że nawet te spotkania domowe, od których zaczynaliście, no to punktowanie w nich nie przychodziło łatwo, chociaż z dorobku można być pewnie zadowolonym.
Tak, finalnie cieszymy się z dorobku punktowego, ale faktycznie no, przepychaliśmy niektóre spotkania, trzeba powiedzieć jasno. Mamy niedosyt, bo choćby właśnie z Cidrami uciekł nam te dwa punkty, gdzie Radzionków grał w dziesiątkę i prowadziliśmy 1-0 i daliśmy sobie wyszarpać to zwycięstwo, ale były mecze takie, gdzie też nie mieliśmy prawa wygrać, a wygrywaliśmy, także tutaj finalnie cieszymy się z miejsca, w którym jesteśmy i walczymy dalej.
Rok temu obie drużyny tutaj na tym boisku stworzyły świetne widowisko. Wtedy Ruch też w osłabieniu wygrał 3-2 po golu w końcówce. Natomiast chyba spotykają się takie dwie drużyny, które lubią te swoje walory ofensywne, piłkarskie pokazywać na murawie.
No zdecydowanie tak. Ja co prawda jeszcze nie byłem trenerem wtedy w Sparcie Katowice, ale to znam historię tego meczu i tak dalej. Tak, zdecydowanie Radzionków to jest bardzo dobra drużyna, która ma pomysł na grę. Staraliśmy się ją analizować, no i na pewno okoliczności i świetni kibice, którzy tutaj będą, na pewno pomogą w tym widowisku, że będzie na boisku duża intensywność.
To na koniec o dwóch znajomych zapytam. Jeden Bartek Kucharski, widzę, że absolutna jedynka, ale gdzie jest Bartek Nawrocki? Jeszcze bez formy? Jeszcze nie to zdrowie?
Powiem tak, mamy to szczęście w nieszczęściu, że jeżeli chodzi o Bartka, to oczywiście number one. A co do Bartka Nawrockiego naszego, bardzo dobry zawodnik, ale mamy duży ból głowy, żeby wybrać dwudziestkę. I niestety z ciężkim sercem czterem zawodników musieliśmy podziękować, jeżeli chodzi o kadrę, w tym był Bartek, bo musi po prostu wywalczyć swoje miejsce w tym silnym towarzystwie i właściwie to tylko ten aspekt zdecydował, że go dzisiaj tu nie ma.
Rozumiem. No to zobaczymy po meczu, czy to dobre decyzje, czy złe.
Wszystkiego dobrego.
Wzajemnie, dzięki.
Pain, you caused a permanent stain, which has determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear.
Dobra, rozmawiałem z trenerem rywala. Mówi, że no nie wszyscy zmieścili mu się dzisiaj do kadry meczowej. Pytałem, dlaczego nie ma Bartka. Akurat on był w czwórce, która się nie zmieściła. Twój problem jest zgoła inny. Ty tą kadrę masz po prostu wąziutką na dziś.
Chętnie bym tych zawodników, którzy się w Sparcie nie zmieścili, do naszej kadry dołączył, bo podejrzewam, że u nas by byli postaciami wiodącymi i to dużo świadczy o jakości, o o grze Sparty Katowice, a my jako ten Kopciuszek dzisiaj będziemy starali się przeciwstawić. Mamy na to swój pomysł, mamy na to swój plan i mam nadzieję, że on dzisiaj wypali.
Na duży szacunek u rywala, wydaje mi się, zapracowaliście sobie ostatnimi spotkaniami ze Spartą. Zresztą no pytanie, czy ten mecz skończymy w 10, bo poprzednie kończyliśmy w 10, punktowaliśmy, ale pewnie w tej sytuacji kadrowej zwłaszcza lepiej byłoby bez czerwonej kartki kończyć.
Jeżeli by te wyniki miały się powtórzyć w tych meczach, co dostawaliśmy czerwone kartki, a już jak ten, co tutaj dostaliśmy czerwoną, to bym to brał w ciemno, bo to by oznaczało 3 punkty dla Ruchu Radzionków, a to jest dla nas najważniejsze. Ale mam nadzieję, że dzisiaj w 11 dokończymy i wszyscy w zdrowiu, wszyscy w formie i zawodnicy, którzy dzisiaj są na ławce, wejdą, pomogą, tak jak zrobili to w środę i wszyscy razem damy radę.
No rozmawiałem z trenerem waszym, mówi, że w bramce jedynka pewna, ale pytałem o drugiego Bartka, który tu dołączył, można powiedzieć z Radzionkowa, chociaż po długiej przerwie. No i gościa nie ma. Czemu?
Czemu? Ciężko powiedzieć czemu, bo mamy na tyle wyrównany skład. Bartek też jest takim zawodnikiem, który na szczeblu tej czwartej ligi jest bardzo mocną i istotną częścią każdego zespołu, myślę, do którego by poszedł. Myślę, że jeszcze kwestia tego, żeby on tak naprawdę doszedł do takiej szczytowej formy i ja jestem pewny, że jeżeli osiągnie już ten swój maks, albo przynajmniej wejdzie na ten szczebel takiego swojego prime'u, to będzie nam pomagał i to bardzo.
Ty myślisz, że dzisiaj będziesz potrzebował swojego prime'u, biorąc pod uwagę rywalizację z Ruchem?
Ja myślę, że ten prime od pewnego czasu już poniżej jakichś oczekiwań nie schodzi i to na pewno cieszy. Myślę, że dużą robotę robi tu doświadczenie. Zawsze staram się pomagać i to się nie zmieni. Od tego zresztą jestem i zawsze będę walczył o swoje, o to dobro zespołu.
Zastanawiam się, czy na odprawie sobie mówiliście, nie prowokujcie ich, żeby nie dostali czerwonej kartki, bo dwa ostatnie mecze graliśmy z wami w 10 i za każdym razem więcej punktów dla nas.
Powiem tak, czy w niedowadze, czy w równowadze Radzionków zawsze będzie niebezpieczny ze względu, że cechy ewolucjonalne tego zespołu są bardzo wysokie. Zawsze o 3 punkty walczymy, czy ktoś gra w 11, czy w 10, także dla mnie nie ma żadnej różnicy.
Kapitanie, grzejemy się. Jak się czujesz z tym, że wszyscy przebrani od
No, dziwnie się czuję. Ostatni raz w sumie półtorej roku temu taka sytuacja miała miejsce na Dąbrowie i tak jak mówię, nie przywykłem, ale jestem dobrej myśli, bo wyniki nie są tak złe, jak by nam się mogło wydawać. Graliśmy z czołowymi drużynami, Bełk gdzieś koło nas, a my dalej punktujemy.
Jak dostawałeś tą kartę, to miałem wrażenie, byłeś chyba jednak zaskoczony, że za to przewinienie ta czwarta wpadła.
No tak, taki można powiedzieć miękki faul. Nie chcę oceniać pracy sędziego, bo wiadomo, nie odbije się to pozytywnie ani dla mnie, ani dla drużyny, dlatego wolę nie komentować.
Które miejsce wybierasz dzisiaj w związku z tym?
No, koło ławki tu przy siatce, myślę, że z Marcinem, który też pauzuje, będziemy tam mieć wygodne miejsce.
To taka dobra loża szyderców może być, bo teraz kartki wam nie grożą, więc <laughs> parę myśli można wyrazić.
No, ale może nie będziemy wyrażać głośno.
Znaczy ja tam dzisiaj stanę, wiesz, obok, także <laughs> możemy razem coś wymyślić.
Nikomu to nie pomoże. No to tym bardziej jak się będzie nagrywało, to może lepiej się ugryziemy w język.
Pamiętajcie, Miły i Kasper o wahadłach, bo oni idą bardzo wysoko. Pięciu będzie wysoko, dwójka w środku, ale jak odbierzemy, jest głowa do góry, jest za plecy koniu, jest za plecy Szrom i jest za plecy Kopciu. Z wątroby 60 minut max za każdą piłę, wejdą następni. Okej, nic więcej. Idziemy do roboty. Dawaj. Idziemy do roboty i wracamy z punktami. Wszyscy. Dawaj, Tomek. To wygramy! Powodzonka i dobrego meczu. Zapraszam.
Trzeci wymagający mecz ligowy w ciągu raptem 8 dni mieli w niedzielę do rozegrania piłkarze Ruchu Radzionków. Tydzień z Cidrami kończył się starciem z jednym z faworytów całych rozgrywek, Spartą Katowice. Naszpikowana gwiazdami tego poziomu zmagań ekipa przyjechała do Radzionkowa z serią 5 meczów bez porażki. Ruch, który w poprzednich dwóch starciach z Katowiczanami przez większość spotkań musiał grać w 10, z rywalizacji ze Spartą ma jednak całkiem dobre wspomnienia. Jesienią w stolicy województwa wywalczył remis, wiosną ubiegłego roku w kapitalnym stylu ograł rywala 3-2. Również teraz mierzył w komplet punktów, choć zadanie przed żółto-czarnymi było wyjątkowo trudne. Trener Marcin Trzcionka nie mógł skorzystać z wykartkowanego kapitana Bartłomieja Gwiaździńskiego, kontuzjowanych Marcina Kowalskiego i Oliwiera Lazara oraz chorego Patryka Jarki, który co prawda usiadł na ławce rezerwowych, ale nie był w stanie pomóc drużynie na boisku. Do wyjściowej jedenastki wrócił Patryk Smoleń. Pod nieobecność Bartłomieja Gwiaździńskiego kapitańską opaskę na ramieniu nosił tego dnia Tomasz Harmata. Żółto-czarni szybko, bo już w pierwszej minucie zagrozili bramce swojego rywala. Piłkę na połowie przeciwnika dostał Michał Szromek, zagrał na wolne pole do Kamila Kopcia, ale ten źle zabrał się do tego zagrania i w efekcie wyraźnie przestrzelił. Ruch na tym etapie meczu przede wszystkim nie chciał jednak dać rozkręcić się przeciwnikowi. To jego pierwszy strzał, 17 minuta, z dalszej odległości uderzał Mateusz Michalski. Dość pewnie poradził sobie jednak z tym Dawid Stambuła. W 20 minucie raz jeszcze zaatakowali Katowiczanie. Piłka trafiła do Jana Borka. Borek uderzył lewą nogą, obronił ten strzał Dawid Stambuła, a później jednego z rywali uprzedził Miłosz Ćwielong, wybijając tę piłkę. Więcej emocji pod którąkolwiek z bramek w pierwszej części spotkania już nie było. Po 45 minutach Ruch Radzionków remisował ze Spartą Katowice 0-0.
To, że ktoś tam krzyknie, kurwa, na trybunach, oni nie wiedzą, z jakim my zespołem gramy, chłopaki. My gramy bardzo dobry mecz. Z naszym planem, z naszymi dwoma sytuacjami, które mogły się lepiej skończyć, chłopaki, bronimy. A to nie jest obrona Częstochowy. To jest wyrównany mecz. Więc głowa do góry i się otworzy. W 70., w 75. oni się będą wkurzać. Przetrwaj. Wytrzymaj mentalnie. Usypiajmy ten mecz dobrze. Myśmy grali w środę. Ale to nie znaczy, że wy nie jesteście młode wilki, kurwa. Przyczajone tygrysy, kurwa. Nie gramy u siebie za 0-0. My gramy zawsze o 3 punkty, kurwa. Będzie fragment meczu, w którym zdecydujemy co dalej. Ale na razie nie. Pazerności więcej. Mam stały fragment. Jeden, drugi to może być nasza jedyna szansa, kurwa. Innej już może nie być. Muszę się skupić 100%. Kto wygra mecz?
No limit, I don't play no gimmicks. I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace.
Trener Damian Mikołowicz w przerwie dokonał jednej zmiany, zabrakło na placu gry Jana Borka, zmienił go Javier Zembrano. 51. minuta, atakują przyjezdni i właśnie Zembrano decyduje się na uderzenie. Uderzenie jednak bardzo wyraźnie niecelne. Wciąż nie potrafili znaleźć patentu na mocno osłabiony przecież tego dnia Ruch Radzionków piłkarze Sparty. 62. minuta, piłka trafia do Mateusza Mazurka. Mazurek zdecydował się uderzać zza pola karnego, no i wybijał tę piłkę na tę poprzeczkę bramkarz Ruchu Dawid Stambuła. Później śmielej zaczynali atakować również żółto-czarni. Dośrodkowanie z rzutu wolnego Miłosza Ćwielonga mógł na gola zamienić Tomasz Harmata. Wściekły był na siebie, że nie udało mu się trafić w światło bramki, bo okazja do tego, by Ruch wyszedł na prowadzenie, była naprawdę całkiem niezła. 67. minuta, Ruch atakuje prawą stroną boiska. Michał Szromek do Kacpra Smolenia. Przeciął to tylko na moment zawodnik Sparty, bo futbolówka trafiła pod nogi Szymona Siwego. Siwy zagrał przed bramkę, a tam nabiegł na tę piłkę Kacper Sadlak i on do siatki już trafił. Ruch Radzionków od 67. minuty wygrywał ze Spartą Katowice 1-0. Gola zdobył zawodnik, który nieco ponad 10 minut wcześniej został wprowadzony przez trenera Marcina Trzcionkę w miejsce Kamila Kopcia, a zatem drugi mecz z rzędu, w którym dorobek bramkowy Cidrów otwiera ich rezerwowy. Tym razem jest to Kacper Sadlak. 71. minuta, Ruch ma ochotę pójść po kolejnego gola. Patryk Smoleń dośrodkowuje z prawej strony boiska, zamyka to Kacper Sadlak. Teraz jego główka była już jednak mocno niecelna. Raptem kilkadziesiąt sekund później Kamil Lewandowski uruchomił Zembrano i po chwili to przyjezdni cieszyli się z bramki wyrównującej. Zembrano zmieścił piłkę przy tym bliższym słupku Dawida Stambuły. Miał więc o tą bramkę sporo pretensji do siebie golkiper Cidrów. Na niespełna 20 minut przed końcem tego meczu znowu mieliśmy więc remis.
Nie był to jednak wynik, który satysfakcjonowałby przyjezdnych, nie był to też wynik, który budował radość w ekipie żółto-czarnych, która przecież prowadzenie straciła, ale musieli Radzionkowianie uważać, bo mieli szansę Katowiczanie na to, by zdobyć gola numer 2. Teraz jednak nie dał się zaskoczyć Stambuła po tym uderzeniu Mateusza Michalskiego. Ruch wykonywał tego dnia świetną, konsekwentną robotę w defensywie, a w ostatniej sekundzie doliczonego czasu gry w 95. minucie Miłosz Ćwielong wpakował piłkę do siatki po rzucie rożnym Szymona Siwego. Euforia na trybunach, euforia w szeregach ekipy trenera Marcina Trzcionki. Rzutem na taśmę Cidry zapewniają sobie komplet punktów w niedzielnym spotkaniu. Ruch Radzionków. Chwilę później wybrzmiał ostatni gwizdek arbitra w tym spotkaniu. Ruch Radzionków wygrał ze Spartą Katowice 2-1.
Kto wygrał mecz?
Póki Miłosza nie ma z nami, to powiedz, dlaczego podziękowałeś mu, że cię uratował.
Sami za siebie podziękowaliśmy sobie nawzajem. No bramka moja ewidentnie, chciałem przeczytać zawodnika i złapał mnie na wykroku. Więc tutaj no niestety bramkę na siebie brałem. Później Miły gdzieś tam piłka mu uciekła za plecy, obroniłem. Miły do końca strzelił, także jesteśmy na zero. Cieszę się, że dzisiaj cały zespół, pomimo wszystkiego, co się działo, trzeci mecz nasz w tygodniu, jesteśmy teamem.
Nie ma, kartkują zawodnicy, wchodzą następni i pokazujemy, że w Radzionkowie walka jest na całego.
No właśnie, gdyby ktoś sobie tak analizował z boku, na kogo tu postawić, powiedziałby nie no, gospodarze osłabieni, 3 mecze z rzędu, no to no i taki rywal, no to pewnie kursy na was były bardzo wysokie.
Dobrze. Wiedzieliśmy, że dzisiaj będzie mecz piłkarski. Wiedzieliśmy, z jakim klasą z zespołem gramy, o co oni grają. Wiedzieliśmy, że im dłużej będzie wynik korzystny dla nas, będą się denerwować. No i to wykorzystaliśmy. Szkoda, że bramkę nie dało się na zero zagrać, bramka stracona, no ale w rozrachunku końcowym mamy 3 punkty.
Ostatnio tych liczb jakoś nie robiłeś, a wiem, że zależało ci na tym, żeby były, no ale jak już robić, to może tak jak dzisiaj, od razu za 3 punkty.
No może w takim stylu, no gdzieś nastawiałem się na ten sezon, że te asysty i te bramki będą, ale może zacząłem troszkę późno, ale staram się cały czas gdzieś tam dogrywać te piłki. Dzisiaj też mało brakowało, gdzieś tam Tomkowi wrzuciłem, żeby na 1-0 tam zaczął ładnie z 5 metrów wsadził, no ale nie udało się. Cieszę się z tej bramki, bo to jest gdzieś bramka w 96 minucie, gdzieś w takiej randze z pretendentem tak naprawdę do wygrania tej ligi, więc cieszę się z tej bramki, że udało się wejść, strzelić, gdzie praktycznie zawsze jestem rozpisany na rzut rożny, a może gdzieś tam Duch Święty mnie oświecił, żeby wejść w pole karne, no i się udało.
Wiadomo, że faworytem na papierze byli goście z wielu względów, ale Ruch Radzionków to jest drużyna, która ma coś specjalnego, czego nie da się kupić, charakteru i ambicji.
Dokładnie, gdzieś to, jestem tutaj gdzieś 5 lat i tak powtarzam cały czas, gdzieś drużyna jest tak naprawdę zgrana, oddajemy za siebie serce, nogi i wszystko co się da, gdzieś tak wszyscy wiedzą dookoła, drużyna charakterna, kibiców mamy wspaniałych, zawsze za nami jeżdżą, pomagają nam z dopingiem i tak naprawdę dzięki nim, dzięki naszym całym zespole, tym charakteru wygrywamy mecz.
Paradoks polega na tym, że Sparta Katowice wyrasta na jednego z ulubionych rywali Ruchu, no ale teraz już z nimi nie będziemy grali. Sytuacja w tabeli jest całkiem interesująca.
No bardzo nam szkoda tych punktów oddanych gdzieś tam w tych ostatnich dwóch meczach, bo mogliśmy wygrać z tym Bełkiem, gdzieś ta druga połowa strasznie nas boli, bo tak naprawdę mieliśmy dużo sytuacji, mogliśmy ten mecz jeszcze zamknąć w drugiej połowie. Cieszymy się, że chociaż ten jeden punkt jest, bo ta pierwsza połowa była jaka była, do zapomnienia. Ale tak jak mówię, tabela jest gorąca, gdzieś tam z przodu się jest ciasno. Gonimy tą czołówkę, no i tak jak mówię, zawsze idziemy po wygraną i tyle. No.
No to są te 3 punkty z gatunku najlepiej smakujących.
No rozmawialiśmy o tym przed meczem, żeby scenariusz się powtórzył z tego meczu tamtego ze Spartą tutaj co był i się powtórzył, a graliśmy w 11. Także najważniejsze punkty i chwała, że wytrzymaliśmy w ryzach, wytrzymaliśmy w sztywnym ustawieniu, bo mimo tych naszych dzisiaj kluczowych osłabień, to uważam, że my stworzyliśmy lepsze sytuacje, by ten mecz wygrać i tak się też stało.
Jest satysfakcja zapewne, jeśli akurat w sytuacji Ruchu Radzionków pokonuje się akurat Spartę Katowice.
No tutaj w sytuacji, gdy nie ma Kowala, gdy nie ma Oliego Lazara i gwiazdka nam wypada, plus Jarkin, problemy żołądkowe bez czterech zawodników przy kadrze 18-osobowej, no to jak nie ma być radości? No kurczę, jesteśmy w takim miejscu w Ruchu Radzionków, że 3 punkty dla nas dzisiaj to jest naprawdę kawał mega dobrej roboty, bo dziś, tak jak mówiłem przed meczem, no zawodnicy z ławki, czy nawet nie mieszczący się w kadrze Sparty, to decydowaliby o obliczu tego Ruchu Radzionków, a tutaj jednak dzięki dzisiaj mojemu i sztabu planu na ten mecz, zmianie ustawienia, które wydaje mi się odpaliło, stworzyliśmy mecz, który można powiedzieć chwilami był dość senny, monotonny i tego chcieliśmy, bo wiedzieliśmy, że graliśmy w środę ciężki mecz z Bełkiem, że przeciwnik jest bardzo silny, ale dzięki temu stworzymy dwie, trzy sytuacje, żebyśmy wygrali, strzelili bramkę i fajnie, że to nam się udało. Fajnie, że w 94, bo to zawsze dodaje tych emocji, a te 3 punkty są dla nas niezbędne w tabeli, bo pozwala na utrzymanie kontaktu z czołówką.